<laughs> Zobaczcie, jakie kurde gustowne okularki, nie? Ja cię kręcę. Hej, hej, z tej strony Seed, witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Destroy All Humans 2. Moi kochani, w poprzednim odcinku zaliczyliśmy sobie misję pierwszą. Przed nami dalszy ciąg przygód tutaj na planecie Ziemia, jako ten tutaj nasz piękny, prawda, przystojniak, nie? Dobra. Moi kochani, na początek może tak, zajrzyjmy sobie, co my tutaj mamy za arsenał dość pokaźny, przygotowany, więc tak. Miotacz prądu, no z tego korzystamy póki co, jak korzystamy najczęściej w zasadzie, na chwilę obecną. Rozrzucacz, więc to ta broń, którą dostaliśmy w poprzednim odcinku. Ja się też nie ogarniam, o co tam chodzi dokładnie z tymi nośnikami danych. Po zakończonej misji tam dostaliśmy jakieś te ogniwa, nie wiem, popatrzymy, zobaczymy, może gdzieś to będzie dostępne. Następnie mamy jakiś tam dezintegrator, sonda sonda, no. Następnie jakiś meteor, detonator jonowy, działo gastro, podziemna bestia, wolna miłość. No także słuchajcie, ten arsenał naprawdę tych broni tutaj jest dość pokaźny. No poza tym, no wyciągamy sobie te ich mózgi, prawda, z tych tutaj naszych delikwentów. Do czego one będą nam służyć, jeszcze tego nie wiemy. No mam nadzieję, że niebawem się tego dowiemy. Tymczasem, co byśmy tu mieli na chwilę obecną? Aha, zbliżasz się do pola ograniczającego. Zawróć. Dlaczego zawróć? A nie mogę sobie tutaj spacerować? Nie mogę. Bo musimy iść do tego tutaj naszego hologramu tutaj, o. Porozmawiaj.
Jeez, Pox, my head's still spinning. What the hell's going on around here? Why are those Ruskies gunning for us?
Frankly, I'm more concerned with how the KGB managed such a successful twin strike. They're not usually so organized. We need to find them, Crypto, before they spring any more surprises.
Dobra, zapytaj, jak znaleźć KGB.
Okay, so what? I just start knocking on doors and doing the slice and dice?
You do not! The KGB are hardly likely to hang around if you just start indiscriminately blowing away humans.
Yeah, well, I was just brainstorming.
Well, stop! I've done a little research in the criminal files of the local constabulary. Apparently there's one informant in Bay City who always knows what's going down on the streets. They call him the Freak.
No dobra, mów co tam o nim.
The Freak, huh? Yeah, I've heard about him. Cat's got connections all over town. He's kind of a burnout, though. From what I hear, he doesn't even need drugs anymore. He lives in his own personal mental lava lamp. But if any of those stinky monkeys knows what the KGB are up to, I bet he does.
And I suggest you locate him and find out what he knows.
No dobra, no przyjmujemy misję, oczywiście, że tak.
All right, enough chit-chat. I'm off to find our little hippie friend, the Freak.
Wolna miłość. Wolna miłość zmusza cele do tańca. Rozkręć imprezę, strzel wolną miłością do tyłu ludzi. Do tylu ludzi, aby zmusić wszystkich do tańca. Aha. Przy wyższym poziomie alarmu do rozkręcenia imprezy potrzeba więcej tańczących. <laughs> Zobaczcie, jakie kurde gustowne okularki, nie? Ja cię kręcę. Porywanie ciał? Takie coś też możemy robić? Poczekajcie, najpierw ich tu trochę zbałamucimy.
Don't try this at home.
Coś chyba nie działa. Może mamy za mało mocy, czy czegokolwiek tam, nie wiem. Okej, my stąd spierdzielamy chyba.
Move it or lose it, punk.
No nie da się ukryć, słuchajcie, no jesteśmy tutaj obcy, więc musimy zwracać na siebie jak najmniej uwagi, ale jak widzę, coś mi tutaj przynajmniej na razie to się nie udaje. To z tym porywaniem ciał. Nie mogę?
No coś niekoniecznie, słuchajcie, to się udaje przynajmniej. Porwij ciało gliniarza. No, chciałbym, ale coś nie mogę właśnie.
You want a piece of this action?
A, dobra, słuchajcie.
You
Zajęło mi to <laughs> dłuższą chwilę, ale już ogarnąłem, nie? Trzeba sobie poklikać trochę.
Police dispatch, is this an emergency? We got him.
If I see that freak down at the park, that freak at the park should be put away for good.
10-4. All units stand down.
Nie tu.
That freak at the park should be put away for good.
Okej.
What's wrong with me? I can't get no girl with action. Maybe I'll ask the freak for some tips when I get back to the park. He has to fight the chicks off. Of course, he's also their dealer.
A, czyli my teraz możemy, będąc w kamuflażu, możemy sobie korzystać z tych budek telefonicznych.
Police dispatch, go ahead. Target eliminated. Call them off.
The freak promised me some of the primo stuff if I...
I wonder where the freak went. Probably up on the hill doing... I wonder where the freak went. Probably up on the hill doing his mountaintop hermit routine. Weirdo. I wonder where the freak went. Probably up on the hill doing his mountaintop...
The freak promised me some of the primo stuff if I visit him on the hill later on. He's kind of creepy, but I do love...
I am king of the lizards.
Go ahead and laugh, Squares. In 10 years, I'm gonna start a computer company in San Jose and own your asses.
Oh, that's totally gross.
Wykryto mnie teraz. No ale może się uda pogadać. Jest, okej.
Hey there, Moondoggie. I'm looking for a dude with his ear to the street. The kids call him the Freak.
You found him, but I'm all tapped out, man. The heat's coming down on me, you know. Try me next week.
Szukamy pomocy.
Freak, in all your drug-induced visions, I'm sure you've gained much, wisdom.
Hey, I'm just trying to find me Camino, man. No different from you. But I've fried my share of brain cells, that's for sure.
Super. Which is why I seek your, well, for lack of a better word, let's call it guidance.
Right on, Seeker. What can I do you for?
<laughs> Jak zaciągnąć kobiety do łóżka, jak o siebie dbać. No to nie są tematy, które by mnie interesowały, ale no dobra, weźmy pierwszy lepszy.
Got any tips for dealing with the ladies?
Patience, love, mutual respect. Those are the ways to earn a woman's heart.
Are you serious? You sound like Gloria freaking Steinem.
Whoa, now, I'm a liberated man. What's with the heavy vibe, mama?
What? Oh, crap, I forgot I'm a chick.
Okej, następny temat.
Let's say, for the sake of argument, that I cannot clone myself. How do I live a long and healthy life?
Sex, sex, and more sex. And if you can't be with the one you love, honey, love the one you're with.
Wow, you really are wise. You're boring the love beads off of me here. Let's talk about something else. Well, what I need is information. What do you know about the Ivans in the cheap suits who crashed our party?
You mean those KGB cats? Yeah, those dudes are straight, all right. They make Jack Lord look like Abbie Hoffman. Only they didn't crash, man. They were invited.
Who invited the KGB to harsh our buzz?
From what I hear, it was that cat who leads the commune. I don't know his real name, but he calls himself Coyote Bongwater, which is pretty righteous. Supposedly, he's like this master of tantric meditation and spiritual healing. All I know is Cat's got the chicks eating out of his hookah.
Gdzie go znajdziemy w takim razie?
Okay, you piqued my interest. Where do I find Coyote Bong Water?
Well, from what I hear, he's kind of paranoid. He doesn't hang out at the park for long. I heard he's got a pad someplace, but I don't know where. What I do know is he's cutting into my livelihood. Dude's been handing out this new turn-on, a drink like in a can. He calls it Revelade. Ain't that a bitch? If you want him, that's your in. Find some Revelade and you'll probably find Coyote Bongwater.
Dobra, co to takiego jest?
What's in this Revelade stuff?
He claims it's like an all-natural elixir that enhances your cosmic awareness or something. Bongwater says it's the first shot in the global revolution against the man.
Great.
Like the monkeys aren't revolting enough already. Thanks, Freak. I gotta go find Coyote Bongwater. I can't believe I just said that.
Okej. Wiecie, bo tam jakiś podpowiedź nam się tutaj pojawiła, nie wiem, zniknęła. Użyj skanera mózgu, aby namierzyć kryjówkę.
If anyone finds out I majored in economics, I'll never live it down.
Get back, you redhead!
O kurde, nie tak, ja nie chcę wam teraz mózgu kraść.
Thank God I'm part of an irreversible worldwide student-led anarchist revolution. So long, U.S.
Bo chciałbym się jak najdłużej utrzymać właśnie w tym kamuflażu, nie?
government!
God, I want a haircut. But they'd never let me hear the end of it.
Jak rozumiem, ten paseczek u góry to jest czas, w którym jesteśmy w tym kamuflażu, tak? Tylko jak sobie go regenerować w takim razie?
Why shouldn't students run the world?
No i w końcu ogarnąłem, jak wchodzić w te ciała, nie? Fakt faktem, że chwilę to się zajęło, no ale daliśmy radę, słuchajcie. No, gdzie po mnie jeździsz tu?
You know, the more I listen to Morrison, the less...
If this Bongwater guy thinks he can buy my loyalty by handing out free samples of his homebrewed mind-altering sub... If this Bongwater guy thinks he can buy my loyalty by handing out free samples of his homebrewed mind-altering substance on Ashbury Street, that ain't right.
Dlaczego obecny kamuflaż spowoduje atak?
It's all about the buzz, man.
Pepperoni pizza! Laugh while you can, Americans. Your way of life is being slowly crushed by economic dynamo.
O kurde.
French fries.
Wykryto mnie.
You are very annoying. You think we cannot?
Now, how does that work exactly?
Chciałbym się gdzieś pewnie schować.
31 flavors. If only they made cabbage and vodka flavored ice creams, would be perfect.
Dobra, ogarnęliśmy temat. Trzeba się pilnować. To często, często trzeba się pilnować właśnie.
And next week, we'll start one-on-one Shakti tutoring. I'll be giving each of you private, hands-on instruction in Kriyanish Pati, the highest state of tantric arousal. These sessions can run 10 hours. So eat a good breakfast.
<gasps> Oh.
That's it for today. Remember, wherever you go, I'll be there. The shine in your Japan, the sparkle in your China.
Bodhisattva, Bodhisattva.
Ah! Goddamn flashbacks!
Guess again, sunshine. Nice little setup. Guns, cheap Russian booze, teenage bra-burning hippie chicks. Man after my own heart, if I had one.
Then join us! We're about to free the people of this city. Soon they'll see the truth and embrace our beautiful new utopia. The Bay City Super Organic Communal Collective and Compost Farm. Are you with us, man?
Am I with you? Dude, you're bogarting the brain stems. I'm gonna have to kill you.
Yeah. Kill me?
Run along, comrade. My men can handle this.
Pacifists. What a crock.
Perimeter breached. Get Bongwater out of here. Hurry! Bongwater is being in danger.
Dobra, mamy ich pozabijać, te? Misja poboczna, zabij ich agentów KGB ich własnymi granatami. Dobra, gdzie macie granaty? Dawaj mi te granaty, panie.
Try not to worry. You say I can do that. Was ripped from body, still pulsing.
Chyba się misja poboczna nie udała. No właśnie. Szybko poszło z tymi agentami KGB, ale misja poboczna niestety niekoniecznie. Nagrody za misję. Ogniwa Furotech. Dobra, kontynuujemy grę. Chleb za chleb. Kojot Bangwater potrzebuje twojego chleba. Wyznawcy głoszą swoją prawdę kapitalistycznej burżuazji i zaczynają wyprzedaż wypieków. Dobra, całkiem spoko.
Tell me. Whoa.
Mamy tu pogadać, tak?
Now
Z tą hipiską, tudzież hipisem. Ale mnie, słuchajcie, zastanawia... Ej, dokąd, dokąd? Nie wydaj mnie, no bo po co? Ja chcę pozostać w ukryciu. Dobra, co z tymi, słuchajcie, ogniwami, bo to jest ciekawy temat.
what it is?
Nie wiem, gdzie my to możemy sobie tutaj
Just another psycho.
jakoś obadać. Czy to służy ulepszeniu naszej postaci, czy jak to ma być?
Synesthesia. Dig those colors. Must have been the brownies talking. Is it the pigs?
Nie wiem, czy mamy jakieś odpowiednie menu do tego, żeby...
Are you from Oakland?
Daj jeszcze ten móżdżek tutaj, bo jeszcze mnie czasem nakablujesz na mnie. Dobra, to byśmy mieli. Ty też oddaj to, co masz tam w główce. No i pięknie. No i tak samo właśnie z tymi mózgami, nie? Pobieramy je sobie, a w jakim celu one mają służyć, tego jeszcze też nie wiem. Postaram się to jakoś obadać i pokazać wam w następnym odcinku, jeżeli mi się to uda. Tymczasem ja wam serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. No nie obyło się bez problemów, ale udało nam się w końcu opanować to, jak prawda, wnikać w te ciała, porywać te tudzież ciała, wykorzystując je jako kamuflaż. Co będzie dalej? Czas pokaże. Przed nami będzie teraz już trzecia misja. Oczywiście ja was serdecznie zapraszam na kolejne odcinki z gry Destroy All Humans 2. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy jak zawsze należy do was. Jeżeli się materiał podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeszcze raz serdecznie dzięki, do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej.